Na końcu alei lipowej, w lontaninie To i wzór. Stoi mały, bardzo straszny worek, nikt nie mieszkał już tam od lat dwóch. W ciemnych oknach i ramki z fajęczym przerzewiała kułata u wód. Wewnątrz słychać te świetnie stojęczy, to odmawia się przekroczyć Straszny zborek chce mu ją biała dama i rycerza duch. Straszny zborek odwiedza pod zmroku stary kucharz i bieg białych Straszny dworku pod borki, biała dama zaś to nie zachęca. Rycerz kroczy z tej spiercierskiej zbroi, stary kucharz zawitał na dach. dworek ma straszną opinię, ciężko stacza go i strach. Już niedługo ruszeje i zginie, bo odwagi dni na rodzie jest brak. Może wreszcie, czy będzie ktoś taki, to nie boi się duchów i zjaw Straszny dworek z w a osobą od po od winieno strych Straszny dworek z i otoczy. Będzie się zbroić. Ja